To powinno wystarczyć. Pilnuj tylko, żeby zielsko nie było całkowicie przypadkową kolekcją. Strażnicy nie są może zbyt mądrzy i nie znają się na alchemii, ale to, co przynosisz, musi dobrze wyglądać, inaczej cię nie przepuszczą. Powinno do tego wystarczyć 10 sztuk jednej rośliny.
Dzięki za radę. Jak długo się tu ukrywasz?
Nie wiem dokładnie, może tydzień, ale jest jeszcze coś. Kiedy tu przybyłem wieczorem, spojrzałem na szczyt tej góry i było tam tylko kilka drzew. Ale jak się obudziłem następnego dnia, stała tam wieża. Mógłbym przysiąc, że wcześniej jej nie było. Od tamtej pory nie ruszam się stąd na krok.
Masz na myśli wieżę Xardasa? Wiedziałem, że jest potężna, ale stworzyć magicznie taką wieżę?
Xardas, ten nekromanta? To on mieszka w tej wieży? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Spokojnie. To on wyciągnął mnie ze świątyni Śniącego. Jest po naszej stronie. Musisz porozmawiać z Xardasem o tym cieniu. To może być coś ważnego.
Myślisz, że sobie tego nie ubzdurałem? Myślisz, że naprawdę widziałem...
Smoka, tak.
Znowu siedzisz w tym wszystkim po uszy, co?
Może nie aż po uszy. W każdym razie jeszcze nie.
Cóż, w porządku. Jeśli to takie ważne, pójdę z nim pogadać. Ale jeszcze nie teraz. Najpierw muszę trochę odpocząć. Ciągle jestem wyczerpany po ucieczce z kolonii. Widzę, że znów coś kombinujesz. Spotkamy się u Xardasa.
Dobra. Ej! Ej! To było moje doświadczenie. No dobra, mówi się trudno.
Jedna bestia mniej.
Sprawdzimy jeszcze jedną wnękę. Tam się znajduje właśnie w tym miejscu, gdzie stał Lester. Dobra, sprawdzimy. O, jest szczur. Dobra, tego powinniśmy załatwić nawet z tym stanem zdrowia. Dobra, teraz trochę się uzdrowimy. Nie wiem. Aj, musimy się oddalić, bo już słyszę kolejnych. Dobra. Lecimy. Aj. Dobra.
Niczego nie
Zdobyliśmy kolejny poziom i jak widać przybyło nam 10 punktów nauki. I zwiększyło nam się zdrowie. I tak będzie działo się z każdym kolejnym poziomem. Aj, dobra.
Nie ma czego.
Zapomniałem się.
No bo to już jest większa ilość szczurów. Trzymam chyba tym radę. Dobra, w miarę sprawnie poszło. Aj, to nie ten szczur.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra. Dobra, jestem. Jak mówiłem, idziemy na górę, tam się rozejrzeć. O, to jeszcze pozbieramy. I mamy nadmiar tych, to się zdrowie. Gdzie jest ten? O, jest. I tutaj mamy skórzane mieszki. One po prostu znajduje się ich odpowiednia ilość monet, w zależności od tego, jaki to jest mieszek. Od 25 monet do nawet 2000. A ten, o którym wspominam, to jest jeden taki, przyda się, jest on questowy po prostu. I teraz problem, którego zawsze mam. Jak wejść do góry? O, jest. Wejście. A, mięso zapomniałem z wilka wziąć. I tak, teraz pójdziemy tam załatwić parę goblinów i wrócimy po prostu do Xardasa. Nigdy mi się tego questa nie udało wykonać, może tym razem dam radę, bo nie wiedziałem, jak to robić. Tutaj właśnie jest te rozgałęzienie, stąd przyszliśmy i teraz pójdziemy po prostu w drugą stronę. O, już jest słychać. Na razie będę się starał nie używać żadnych czarów, bo tam mi się przydadzą w późniejszym okresie gry. Dobra. Dajemy. Aj! Kurde, namierz ich. O, jest. Dobra, jakoś z trójką daliśmy radę. O, ma akurat grzyba. Nic specjalnego. Dobra, otwieramy kufry. O, jabłko. Na przykład jabłek. Jeżeli zjemy 21 jabłek, to nam się zwiększy siła plus 1. Tak samo jak jest z tymi ciemnymi grzybami. Jeżeli ich zjemy 40 sztuk, to zwiększy nam się mana bodajże 10. Już dobrze nie pamiętam, bo dosyć dawno grałem w tą grę.
No a teraz wychodzimy stąd, bo tu nie ma nic więcej do roboty. Wrócimy do Xardasa i tam zobaczymy, czy wypali ten quest. A zapomniałem wspomnieć. Gra ta składa się z 6 rozdziałów, w którym im wykonujemy questy w późniejszym rozdziale, tym po prostu dostajemy z nich więcej punktów doświadczenia. Jest taka analogia. Ale warto wcześniej się wzmocnić, bo potem gra po prostu wyda się bardziej łatwiejsza. Tak samo jak jest ten dodatek Nocy Kruka, że musimy pójść do niezamieszkałej części wyspy, o której była mowa. I tam znajduje się ten szpon Beliara.